Dzień dobry, drogie panie, kobiety, kobietki. Życzę Wam wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet. I yy, zrobimy teraz czytanie dla żywiołu powietrza, dla bliźniaka, wagi i wodnika, tak? Wyciągnę po trzy energie. Zobaczymy, jakie energie będą nam towarzyszyły tego dnia i, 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 i w najbliższych dniach, tak? Bo tych energii nie da się zmierzyć, więc one będą na pewno nam towarzyszyły. Zobaczymy, co odrzucić, co przyjąć, tak? Więc życzę Wam wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego w tym dniu, spełnienia takich, takich marzeń o kobiecości, o, o realizowaniu się. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Dobrze, a więc zaczniemy od bliźniaka. Pierwsza energia dla bliźniąt. Dobrze. Zobaczymy, co nam mają do powiedzenia karty anielskie. Ok. Dla bliźniąt. Decyzja należy do Ciebie. Dobrze. No i tutaj mamy taką energię ogólną. Zobaczymy w tych kartach. Proszę bardzo, źródło wolności. A więc, mój drogi bliźniaku, pierwsza energia, jaką dla Ciebie wylosowałam, to miłosierdzie. Przestań oceniać siebie i innych. Otwórz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. Ale ja będę chciała rozszerzyć tę kartę, tak? Będę chciała rozszerzyć tę kartę i zaraz ją tutaj odnajdę w tej książeczce i przeczytam Wam, tak? Co to znaczy? Co to oznacza? I już mamy przesłanie. Łagodność to siła, która jest podstawą prawdziwej władzy i rodzi się ona pod wpływem pozytywnych słów, myśli, czynów, intencji i innych pożywek. Chroń siebie przed surowością, starając się przyciągnąć jedynie łagodne doświadczenia i związki międzyludzkie.
Przemieniaj surowość w delikatność, próbując dostrzegać pozytywne cechy każdej napotkanej osoby i sytuacji. Przede wszystkim zacznij od siebie. Postępuj ze sobą w łagodny sposób. Bądź szczęśliwy, dobry, miły i co najważniejsze, szczery wobec siebie. A co mówią anioły? Decyzja należy do ciebie, więc to jest przepiękne przesłanie, to miłosierdzie, tak? Żeby nie oceniać siebie, innych, otworzyć się na dobro, miłość, tak? Która jest w każdym, w każdym z nas, żeby nie być dla siebie surowym, yy, starając się jedynie, yy, przyciągając do siebie łagodne doświadczenia i związki międzyludzkie. A zobaczymy tutaj, co nam mają do przekazania anioły. Decyzja należy do ciebie. Yy, na pewno. Końcowy rezultat sytuacji, o którą pytałeś, jest wyłącznie w twoich rękach. Oczywiście, że, że to należy do ciebie. W tobie jest moc niezbędna do przezwyciężania wszelkich trudności i osiągnięcia oczekiwanych rezultatów. Działaj ze świadomością własnych możliwości i wiarą w to, że masz wszystko, czego potrzeba do osiągnięcia szczęśliwego zakończenia. Nie czekaj, aż wyręczy cię ktoś inny i przejmij kontrolę nad wydarzeniami, aby dojść do korzystnego rozwiązania. Sytuacja ta wymaga twojego unikalnego spojrzenia na sytuację i skojarzenia z twoich wcześniejszych doświadczeń, tak? Skojarzenia i skorzystania z twoich wcześniejszych doświadczeń. A więc, yy, no, czego to może dotyczyć? Wy wiecie, drogi bliźniaki, w jakich sytuacjach jesteście, ale tu chodzi o taki właśnie yy, jakieś takie źródło wolności, tak? O, o emocje, o uczucia, o to, żeby nie oceniać innych, o to, żeby być łagodnym wobec siebie, bo łagodność to siła, tak? Nie przemoc, nie, nie jakieś y, krzywdy ludzkie, tylko łagodność, tak? To siła, która jest podstawą prawdziwej władzy. I rodzi się ona pod wpływem pozytywnych słów, czyli mów łagodnie do siebie, mów łagodnie do innych, tak? Yy, miej dobre intencje, tak? Kieruj się dobrymi czynami. To jest takie ważne przesłanie dla ciebie, bliźniaku. Zobaczymy, jaką karta jest do, dla, od Michała Archanioła, jakie przesłanie.
I już wyciągamy kartę od Michała Archanioła. Modlitwa pomoże w tej sytuacji. Modlitwa pomoże w tej sytuacji. Drogi bliźniaku, to jest dla Ciebie moja modlitwa, drogi Boże i Archaniele Michale, i ktokolwiek, do kogo się modlisz, na przykład do Jezusa, proszę o Twoją boską interwencję. Opisz tę sytuację, w której teraz się znalazłeś. Przyjmę Twą pomoc i zaufanie z ogromną radością i będę podążać za ową poradą i wdzięcznością i modlitwą. Tak? Przepiękna karta. Przepiękna karta od Michała Archanioła. Tak? Decyzja należy do Ciebie, tak? Jakie stanowisko przyjmiesz, tak? Jak będziesz postępować? To wszystko zależy od Ciebie, aby być w tej, w tym źródle wolności, aby być osobą taką emocjonalną, ale taką w miarę stabilnie emocjonalną, która podejmuje decyzje, tak? Nie krzywdzące innych, nie krzywdzące siebie, czyli taką rozsądną. No, jeszcze dla Was tutaj chciałabym wyjąć kartę opiekuńczą, drogie bliźniaki. Jest to potrzebne. No i zobaczymy, co tutaj wyjdzie z kart opiekuńczych. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najlepszy nauczyciel. Być może chodzi tu o wewnętrzne dziecko. Przypomnij sobie, kiedy, yy, kiedy byłeś w takich sytuacjach, tak? Tu jest ważne, przestań oceniać siebie i innych. Otwórz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. Być może chodzi o to wewnętrzne dziecko. Yy, odnajdź się w tych sytuacjach, kiedy byłeś mały, mała i, i potrzebowałaś opieki i pomocy, kiedy cierpiałaś, kiedy się bałaś, tak? Kiedy potrzebowałaś tej bliskości, miłości. Przypomnij sobie tę sytuację i daj sobie to teraz. Daj tą miłość, tą bliskość, daj sobie to teraz, tak? Nie bądź dla siebie krytyczna, nie bądź dla siebie surowa, tak? Nie oceniaj siebie, nie oceniaj innych. Po prostu otwórz oczy na dobro i miłość. To wszystko, yy, drogi bliźniaku, dla Ciebie. A więc kończymy czytanie dla bliźniaka. Przepiękne czytanie. No i teraz będzie czytanie dla wagi, tak? Kolejny znak powietrza, waga.
Zobaczymy. Droga Wago, wszystkiego dobrego, tak? Z okazji Dnia Kobiet. Życzę Tobie dużo uśmiechu, radości i wyciągamy energie, które będą towarzyszyły. Zobaczymy, co mają dla Ciebie do przesłania anioły. Sukces mamy. No i tutaj karta taka ogólna. Zobaczymy. Dobrze. A więc tak. Dla Ciebie, droga Wago, mamy tutaj uzdrowicielkę. Jesteś narzędziem uzdrawiającej boskiej mocy i ja koniecznie tą kartę muszę rozszerzyć, tak? Zaraz poszukam i, i przeczytam, co takiego ta karta chce nam powiedzieć, tak? Już mamy. Posiadanie władzy to nie to samo, co domaganie się jej. Żądania to stan podobny do dziecięcego napadu złości, który wynika z obawy, że czegoś możemy nie otrzymać. Władza oparta jest na pewnej i niezachwianej wiedzy, że zostaliśmy obdarzeni częścią łaski i mądrości Wielkiego Ducha. Jesteś jak piorunochron, który może odebrać tę moc. Po prostu połącz się z nią, wykorzystując siły Twej jasnej myśli. Nie wahaj się ani przez moment. Podejmij silne postanowienie, by być nośnikiem tej siły, którą tak naprawdę już w sobie posiadasz. Połącz się z jej bogatszym źródłem, co umożliwi Ci wzmocnić Twą naturalną moc. W ten sposób będziesz stanowić łącznik z nieskończonością. Innymi słowy, jesteś napełniony łaską ducha, która Cię przenika i wszystkich tych, których uzdrawiasz. No przepiękna, przepiękne te przesłanie karty tej uzdrowicielki, że jesteś narzędziem uzdrawiającej moski mocy, tylko musisz to sobie, to sobie jak gdyby aktywować, tak? I wtedy osiągniesz sukces. Ja zobaczymy, zobaczymy. Ty musisz przyjąć to odrodzenie, sześć mieczy, tak? Przyjmij odrodzenie, moja kochana, i osiągniesz wtedy ten sukces. Zaraz zobaczymy, co anioły mają nam do powiedzenia, do przekazania. Mhm. I już tu mamy.
Gratulacje! Znajdujesz się na właściwej drodze do sukcesu. Nie musisz mieć jakichkolwiek zastrzeżeń odnośnie Twojej aktualnej sytuacji, ponieważ wszystko idzie naprawdę cudownie. Jednym z elementów życia pełnego sukcesów jest dbanie o swoje potrzeby. Wspaniale jest mieć rzeczy wielkie, wiele rzeczy, za które jest się wdzięcznym, ale jednocześnie upewnij się, że nie pracujesz zbyt ciężko. Znajdź czas na cieszenie się spokojem w swoim życiu. To chcą Ci przekazać anioły, więc tą moc w sobie wydobądź, moja yy, droga wago, bo jesteś narzędziem uzdrawiającej boskiej mocy, tak? Ty osiągniesz ten sukces, bo bądź wdzięczna za to, co masz. Znajdujesz się na właściwej drodze, tak? Znajdujesz się na właściwej drodze. Przyjmij to odrodzenie. Będzie wszystko dobrze. Dociągnę jeszcze jedną energię. Mam taką potrzebę, tak? I horyzonty. Poszerzaj swoją wiedzę. Osiągniesz sukces. To jest wiara w Boga. To jest taka... Dla mnie to są, wiecie, odłożę tą książeczkę. Dla mnie to jest taka świadomość, to są nowe pomysły, nowe możliwości, taka wiedza, taka równowaga emocjonalna, tak? I wiara przede wszystkim w Boga, pomoc Boga. I Ty jesteś właśnie, właśnie jesteś narzędziem uzdrawiającej boskiej mocy poprzez wiedzę, poprzez spokojne, zbalansowane emocje. Odniesiesz sukces, przyjmując odrodzenie. I jeszcze karta od Michała Archanioła, to jest bardzo, bardzo oczekiwany ten Archanioł. Ja bardzo lubię te karty i one fajne, fajna jest modlitwa, więc zobaczymy, co wylosujemy dla Ciebie, droga Wago, tak, abyś była spokojna. Do końca podsumujemy to czytanie. Wybacz samemu sobie, nie zrobiłaś nic złego. Wybacz samemu sobie, nie zrobiłaś nic złego, przyjmij odrodzenie, tak? Przyjmij to odrodzenie, kochana. Proszę, abyś pomógł mi oddalić od siebie winę i wybaczyć samemu sobie. Proszę, kieruj mną podczas uwalniania toksycznego gniewu i strachu w stosunku do innych. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za to, że pozwalasz mi być zrównoważonym i spokojnym, tak? Zrównoważonym i spokojnym. Jesteś narzędziem uzdrawiającej boskiej mocy, tak? Odniesiesz ten sukces, droga Wago. Odniesiesz ten sukces, tak? Odniesiesz. Przepiękne czytanie i przesłanie dla Ciebie, droga Wago. To tyle. Dziękuję bardzo. I teraz został nam jeszcze wodnik. To będzie czytanie dla wodnika. A więc, drogi wodniku, życzę Ci wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet, dużo uśmiechu i radości na co dzień. Wyciągniemy trzy energie i zobaczymy, co takiego nam tu mają anioły do przekazania, tak? Proszę bardzo. Wrażliwość. Zobaczymy. Drogi wodniku, to dla Ciebie karta, energia od aniołów. Poprawa zdrowia. I zobaczymy tu, jakie energie będą nam towarzyszyły. Proszę bardzo. A więc, mój kochany wodniku, stajesz się nadzwyczaj wrażliwy. Unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji, tak? Proszę bardzo. I ja tą kartę rozszerzę, tak? Jak najbardziej. Tutaj zaraz. Przepiękne są te przesłania, tak? I już mamy przesłanie dla Ciebie, wodników, to wrażliwość. Stajesz się nadzwyczaj wrażliwy. Unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji. Gdy oczyścisz swój wewnętrzny świat myśli, czynów i intencji, to całkiem normalne, że będziesz szukał czystości również w świecie zewnętrznym. Potwierdza to Twoją wrażliwość. Pozbawiłeś się niepotrzebnych zewnętrznych warstw ochronnych, które stanowiły barierę dla Twojej psychiki i duchowej świadomości. Jesteś teraz na ścieżce do rozwoju duchowego, co wymaga od Ciebie zwiększonej świadomości. Wraz z jej wzrostem zwiększa się też Twoja wrażliwość na wszelkie zanieczyszczenia i szkodliwe substancje. Twoje ciało jest wiarygodnym wskaźnikiem poziomu ich tolerancji. Trzymaj się z daleka od tego, przed czym ostrzega Cię Twoje ciało. Poświęć mu więcej troski, a wtedy dobrze będzie Ci służyło. Widzisz, jakie to jest przesłanie, bo kolejna karta, mój drogi yy, wodniku, to poprawa zdrowia, tak? Jeżeli będziesz stosował się do tych wskazówek, tak, jakie mówię, mu przesyła tutaj Biała tara, wrażliwość, tak? Twoje ciało jest wiarygodnym wskaźnikiem poziomu, tak? Tolerancji. Trzymaj się z daleka od tego, przed czym ostrzega cię twoje ciało, czyli jeżeli twoje ciało czegoś nie toleruje, tak? Ty nie, nie używaj tego, nie używaj tego, tak? To jest bardzo ważne. I mamy tu od aniołów poprawę zdrowia. Mam nadzieję, że wsłuchałeś się w to, co czytałam, ale tutaj zaraz zobaczymy, co mają anioły nam do, do przekazania. Już mamy tutaj. Anioły chcą, żebyś wiedział, że zdrowie osoby, o którą pytasz, tu chodzi o twoje zdrowie najprawdopodobniej, niedługo ulegnie poprawie. Możesz poprosić o pomoc Archanioła Rafaela oraz swoje anioły stróże, by przyspieszyli proces uzdrawiania. Karta ta może również oznaczać, że w swoim życiu powinieneś podejmować więcej wyborów mających na uwadze twoje zdrowie. Jeśli czujesz, że potrzebujesz oczyszczenia ze szkodliwych pokarmów lub innych substancji, powinieneś skorzystać z tego przewodnictwa. Wyeliminowanie niezdrowych przyzwyczajeń sprawi, że poczujesz się znowu silny i w pełni zdrowy. No przepiękne, przepiękne przesłanie. Przepiękne przesłanie tych dwóch kart dotyczące stanu zdrowia, wodniku, tak? Twojego stanu zdrowia. I musisz uzbroić się w cierpliwość, tak? Trenuj tą cierpliwość, bo to wszystko nie przyjdzie od razu, więc yy, trenuj tą cierpliwość dotyczącą twojego stanu zdrowia. Pomalutku, kroczek po kroczku. Zobaczymy, jakie przesłanie ma dla ciebie Archanioł Michał. Ciekawa jestem, bo jeżeli chodzi o, o zdrowie, zwróć się do e, Archanioła Rafa, Rafaela, tak? A tu Archanioł Michał. Spędzaj więcej czasu na łonie natury, tak? Proszę bardzo, przesłanie dla ciebie. Dziękuję Ci za zachęcanie mnie do spędzania większej ilości czasu na świeżym powietrzu oraz pomoc w odnalezieniu spokoju i czerpaniu radości z obcowania z naturą. Czyli to wszystko, mój, mój kochany wodniku, to, to czytanie jest na Twoje zdrowie, więc ta wrażliwość może na pokarmy, na różnego rodzaju substancje, tak, na alergie. Tu będzie poprawa zdrowia, jeżeli tylko zaczniesz o siebie dbać, jeżeli wyeliminujesz pewne składniki, tak? Cierpliwie musisz, tre, musisz cierplować, tre, cie, trenować cierpliwość, tak? Spędzaj więcej czasu na łonie natury. I karta opiekuńcza, i jeszcze karta opiekuńcza dla wodnika.
Zobaczymy, karta opiekuńcza dla wodnika. Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. No, myślę, że yy, w tej sytuacji muszę dobrać jeszcze jedną kartę, tak? Bo może i masz prawo mieć odmienne stanowisko, yy, ale to, co podpowiadają anioły, jest bardzo ważne i istotne. Ty wiesz, w jakiej sytuacji jesteś i yy, jak najbardziej powinieneś, myślę, że zasugerować się tymi wskazówkami, które mają do przekazania Ci anioły. I jeszcze jedna karta opiekuńcza. Zobaczymy dopowiedzenie takie. Pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić, a więc te dwie karty, te dwie karty mówią o tym, że Ty potrzebujesz odpoczynku, tak? Potrzebujesz odpoczynku, potrzebujesz relaksu, czyli masz mieć prawo odmienne stanowisko, ale jednocześnie zajmij się tym swoim zdrowiem, tak? Taka chwila, wiadomo, takiego zdrowego leniuchowania, kontrolowanego lenistwa jest wskazana zawsze. Jest wskazana zawsze, bo organizm musi się zregenerować, tak? A więc tyle, mój drogi wodniku. Życzę wszystkiego dobrego i, i do usłyszenia.